Ten, już ja zmarzłam czekając na pana. Dzwonimy się, umawiamy.
No już jestem, trochę pięć minut się spóźniłem, to...
No ale widzi pan, deszcz pada, zmokłam.
No, no i już następnym razem, panie Ewo, to już się nie spóźnię.
Ale jak się umawiamy, że o tej, o tej, to się punktualnie, a nie ja wychodzę z domu i czekam, marznę, moknę, już cała kurtka mokra.
No. No bo dla mnie w życiu to zawsze gdzieś tam się śpieszy, nigdzie, nigdy na czas mi to nie wychodzi, nie? Żebym...
To nie trzeba po drodze,
Ja ile z kobietami razy się, się umawiałem, to zawsze się spóźniałem, nie wiem czemu.
albo pan, no, to trzeba wychodzić z domu wcześniej, jak pan chce z tym sąsiadem porozmawiać, z tym, a nie tak o.
No.
To się mówi, panie Ewo, wyjdzie pani dziesięć minut później, bo ja muszę jeszcze z tym porozmawiać dziadkiem, z tamtym dziadkiem.
No. No. No bo dzisiaj to też tam sąsiadka, chodź jeszcze tam porozmawiamy, co tego, nie? No to...
Ja wiem, że
No i się przedłużyło, nie?
no,
A jeszcze mój ten zegarek tak chodzi, że...
ja wiem, u pana y, jest czternasta, u pana szesnasta.
No. No, no widziałem, że pani ten... Już ten trochę się wkurzyła. A co wy, kogutek tak zmógł?
<laughs> No, jedź do kurnika.
<laughs> Ty jedź, jedź do kurnika, a kura jaka. O, jak zmokła też. Bierz kogut ty ten. I zabieraj je do kurnika, bo...
No to te, ten, y, tak, tylko
To co, panie Ewo, to teraz to mięso wyjmujemy, nie? Bo wędzone. Wędzarnia super, nie?
tak, super, no,
Także zrobiłem to
super, super.
naprawdę tanio
Wezmę ten, o, garnek, no.
zrobiona, super mięsko wędzi.
A ty pan zaglądał, tak?
Teraz jeszcze, no teraz, no przecież pomagałem wszystko robić, nie?
<laughs> No tam właśnie mówię, no.
No, jeszcze tam zrobię w tej wędzarni, że gryla będzie, no,
A u góry tak, no siatkę, czy grill,
to będzie można gryla robić, także będzie ta wędzarnia y, wielofunkcyjna, nie?
no, się zgadza.
No.
Chociaż raz pan pomysłowy.
No.
A to pan jak ten MacGyver.
No, <laughs> wszystko potrafię zrobić, nie?
<laughs> Tak, tak.
Z niczego, z niczego, panie Ewo, nie?
No, no.
Jak to się mówi. Tak jak ta wędzarnia. Proszę bardzo. Jak ta wędzarnia
Wygląda.
wygląda.
Dzisiaj mokro.
No dzisiaj mokro pada, no to wiadomo.
Najpierw śnieg, teraz deszcz.
Tylko powoli, panie Ewo, bo tutaj trochę ślisko się kopało. To trochę glina jest mokro, to Wiadomo, musi trochę to obsuszyć, ale, ale mie...
No bo Właśnie nie wiem, czy... Nie wiem, nie wiem, czy tu nie wyłożę kamieniami, żeby ładnie wyglądało.
no. Ale miejsce jest super na, we, na wędzarnię, nie?
Tak, o, blisko.
Blisko tutaj poś-, można sobie posiedzieć potem, pogrillować.
Potem będzie ten ciepło, to hamak się powiesi.
No, stoliczek, wędzonka, nie?
No.
Się wędzi i
Tak. <laughs> No.
także mięsko już ten ostygło. Po, poczekaliśmy, żeby ostygło, żeby wyjąć nie tam gorące.
Także
To co wyjmujemy?
no to wyjmujemy, zaniesiemy.
To bierze pani ten za ten powoli, o, rączki zrobione.
No żeby o, pomalutku. No a,
Powoli tylko pani Ewo, żeby pani się nie przewaliła, bo
a bo potem, żeby pan się mną nie opiekował, tak? <laughs>
to wie pani, różnie może być.
No w życiu różnie bywa.
No, może pani i mną jeszcze, nie wiadomo co to życie pokaże, nie?
No też prawda.
No i proszę, tu jest uwędzona, jakie piękne kolory, nie pani Ewo?
O, ale pięknie. Tak, zapach.
Zapach.
Ach, aż się chce kawałek spróbować.
No. No to spróbuję pani Ewo, nie?
No spróbujemy. Muszę rękawiczki zdjąć, żeby to zdjąć.
Kolorki super, nie?
Zaraz. Super, o. O, o.
To pomóc, czy pani Ewa sama to zdejmie?
Sama, o, proszę bardzo, o.
No, o.
Jakie. O. O. Z powrotem na miejsce, że potem.
Także, no, na miejsce położę, bo następnym razem, żeby, no,
O, tak. O. A, bo teraz sąsiadka też się namyśliła.
no.
Będzie.
No to przyniesie, to jej uwędzę, nie? Teraz to już mamy wprawę, nie?
No, teraz mamy.
To także,
<laughs> Już wypróbowali.
no, także super.
O.
Będzie mięsko, nie?
O, piękne.
No.
O, nic nie spadło. O, super. Teraz przykryć. O,
No to przykryjemy, żeby tam nie napadało do środka, nie?
tak. Nie, no bo to zrobili, no to trzeba teraz szanować trochę.
No i nikt, nikt chyba się nie spodziewał, że Jerzy tak szybko zrobi i, to, i dobrze, nie?
Tak.
Proszę popatrzeć, jaki kominek.
<laughs>
O, w każdą stronę można, jak wiatr, obracamy.
Jak ten, jak tak, jak, jak statek ten.
Półauto, no, półautomat, rączki, proszę bardzo, zrobiłem, przyspawałem.
<laughs>
O, i teraz jest, zaraz przykryjemy.
No.
No i tutaj można, zaraz jeszcze pokażę, na tym jeszcze y, zrobię ten, taką albo siatkę, albo takie y, obramowanie z drutów i grilla będziemy robić jeszcze. Także czy rybę, czy...
No coś tam zawsze będzie robić.
No, także wędzarnia Luksio.
O. Zamknę, że, żeby wiatr nie powiał.
No, także tak trzeba równo położyć, pani Ewo.
O.
No i dobra.
No,
I weszło, wszystko pasuje.
no palenisko ten.
No.
Jeszcze te ćwiczki musi pan zrobić.
No to drzwiczki się zrobi, nie?
No, wygasło.
Odpowiednio. No.
Także ten.
I co mięsko będzie?
No trzeba zabrać, bo ten deszcz pada.
No trochę pogoda to pomóc, czy sama? Sama da radę, nie?
Sam. A.
Ale zapach, nie?
No, fajny.
Super. Także
Na pewno tak pachnie, to i tak dobrze smakuje.
no na pewno będzie smakowało, nie?
No. Patrzę, te, co tak pan na mnie patrzy?
No bo całą noc nie widziałem, to <laughs>
<laughs> Otworzy pan?
to te otworzyć, tak, dla pani Ewy.
Tak. O.
To da pani chociaż ten,
Co? Spróbować?
no chociaż po tego, jaki tam zapach ma, nie?
No. No zapach piękny, tylko
Ale pachnie. Zobaczy pani Ewo. Nie?
cudo.
No.
O. To weźmie pan, panie Jerzy, sobie to na kolacyjkę.
No dobrze, no.
No. I na razie niech tu jeszcze stygnie, bo chciałam uk...
Także, no. Nie no, tak jeszcze ten. Dobra, to pani Ewo położę, niech ten, nie?
Nie. No to niech ostygnie.
Jeszcze tutaj, no, jeszcze ten. Z panią tutaj,
Nie, bo chciałam ten, ale patrzę, noża tu nie ma.
stan, z panią tutaj pochodzę, nie? O, i siłownia, pani Ewa trenuje trochę.
No.
I rowerek, bieżnia, nie?
No wszystko.
No trzeba w tym wieku trochę, nie?
Trochę tak.
Jak potrenuję, to lepiej się czuję, nie?
Oczywiście. Wtedy mogę i biegać, i, i skakać.
No. No i w łóżku, tak? Lepiej skacze, tak?
No, myślałam, że, ci, że dzisiaj ten, tutaj wszystko na bok, te pięki ten, ale to taka, nie, no taka pogoda to nie.
Nie, nie, pani Ewo, to aż musi ten pogoda, wtedy ja przyjdę, pomogę, zrobimy, pokażę widzom, jak to się uporządkuje, nie?
O, teraz,
Tyle, tyle drzewa było i pani Ewa spaliła, nie? Taka pryzma przez zimę, nie? Poszło sporo, nie?
a pan to nie brał.
No też, no.
No, o, gałeczko, pan dostanie.
No, no, podleca się pani, co?
Tak, tak, no, o, króliczki sobie siedzą.
No. No, zobacz, no. Zobaczymy, jak tam Fran... A Franek tylko z nią, nie?
Obok, no, siedzi, się zakochał.
Kur... Franek zakochany, nie?
Tak.
No, przytulony. Tam drugi. A tutaj oni sobie wychodzą, nie? Także
No, tędy wychodzą.
tutaj mają, że mogą sobie wejść. Tak podnio podnios podniosłem im trochę,
Tylko dzisiaj nie wychodzą, bo ten. No.
żeby mogły w razie czy ten, to się schować, nie?
O, tam następna samica sobie.
No i pod, pod spód sobie tam wchodzą.
No.
Tam na pewno mają pokopane nory.
Na pewno.
No, także miejsca mają, nie? I Franek szczęśliwy żyje na wolności. Jaka zakochana para, nie? Ale on z, z tą samicą najbardziej, nie?
Tak.
Ten Franek, nie? Mu się spodobała, nie?
No. Tak, tak.
A, a do tamtej już nie tak, nie?
No nie, o, a ta się, a ta się myje.
No i tutaj ten samica, no, a ta się myje do Franka, nie?
Tak.
Panie Ewo, tam gdzieś te zboże może postawi, bo tutaj zaczyna deszcz na to padać, nie? Z dachu. Tam podsunie pod spód jej.
Ach, ach,
No, o tak o.
ach,
No, tam powoli się schowała, nie?
ach. Zaraz wyjdzie. O, jak gałązki poobgryzali.
No, no jak poobgryzali, jak lubią, nie?
<laughs> No.
Nie wiem, czy, czy wy dajecie też gałązki królikom, czy nie? Także oni lubią, nie?
No lubią, lubią.
Temu i drzewka tak pozałatwiali na pani Ewy, nie?
Obgryzali. A. Tak.
Takie drzewka wyglądają, jak poobgryzają. <laughs> No, poobgryzają, to wtedy będzie pani Ewo do wędzarni, nie?
O, trochę.
Bo to drzewa owocowe.
Tak. No.
Także
Niech sobie teraz świeże.
Nie, no tak, dlatego przyniosłam, niech sobie obgryzają. Bo ten, bo tak to co, szkoda z drzewek owocowych.
No.
Trzeba by było odsadzać, a tak już drzewka będą w tym roku sporo owocować. Gdzieś jak wiśnie, czereśnie, to już mieli w tamtym roku owoce, a i niektóre jabłonie.
Nie, no tak. Teraz drzewka by było trzeba jeszcze tutaj poprzycinać niektóre, nie?
Także te, tak,
Te czereśnie. Trochę trzeba by było.
to to wiśnia.
A to wiśnia jest, tak? Ale już ładna, nie?
Wiśnia. Mm.
Ile ona trzyletnia, nie?
No ładne.
Ładne drzewko, nie?
No.
Tutaj tako, taką rurą zabezpieczyłem im jeszcze, że Franuś, łobuz, <laughs> no.
Niech obgryza.
Tutaj też trochę. Trzeba by było jeszcze powapnować, nie?
No jak już e, będzie ten.
Od dołu. No i zobaczę, już takie, już po pąki, nie? Nie ten zaczynaje już.
No bo jak ciepło się robi, to, to nie puszczają takie ten.
No. Jedziemy, zobaczymy. A kogutek jednak nie, nie prowadzi tych kurek do kurnika. Będzie chodził zmokły.
Tak, bo o, jeszcze bym się poślizgnęła.
No, powoli, powoli, żeby panie chociaż tutaj...
No idź, idź do kurnika, czego mokniesz?
No. No idź, idź.
No.
Nie chodźcie, bo zimno, pada. Zobacz, jak ty wyglądasz.
Jak smokła kura.
No. No.
<laughs> No idź, idź.
Tak jak zmokła, nie? Takie powiedze, powiedzonko jest, nie, panie Ewo?
No, jak zmokła kura.
No.
Ja też w tej chwili tak wyglądam.
Tak?
Tak. No.
By można było gołębie wypuścić, nie?
A nie, to ja się zaraz ten, a to szkoda.
No. Szkoda, nie? Poczekamy, nie?
Pewnie.
Że ładna pogoda, to jeszcze by się popilnowało, ale jak będzie ładna pogoda, będziemy wypuszczali, nie?
Nie, no tak jakby.
No wtedy będziemy pokazywać ładne gołębie.
No. A tak to szkoda, co on zaraz pewnie gdzieś siedzi, tylko obserwuje.
Mamy ten, mamy takle tureckie, bije, to będą ładnie klepały, rozrabiały. Kto lubi gołębie, może wtedy tutaj pooglądać, nie?
Tak. A chcę kurę zagonić i...
A ona tam nie tego.
O. Co, nie gonić?
Tego.
Tak?
A ty co, Indorku?
Ale zobacz, on jeszcze ten indyk z tą indyczką się nie sparował, nie? Nie chodzą razem, nie? To co, on jeszcze za młody jest, żeby do niej?
Nie. No jeszcze ona nie ma tej ochoty z nią, no to... A potem na pewno.
To trzeba mieć ochotę, żeby schodzić?
<laughs> Chyba tak. No ja tak myślę, no.
Ja myślę, że on chyba jeszcze za młody, jak on już tam zacznie ogon do góry i podniesie, no to wtedy to ona do niego, nie?
Te kolory, no, będzie w koło niej tancować i
No, bo teraz indyczka to bardziej tak z pawiami się trzyma, nie?
no. Paw jej się pewnie spodobał.
No, bo...
Wcześniej z, z perliczkami, a teraz
No. Ale zobaczy pani, jaki on krawat ma tutaj, nie?
ta?
O, piękny.
Co?
Ładny kolor, nie?
No ładny, ładny.
Taki, taki niespotykany.
No, coś tam gada po cichu.
A tutaj co pani Ewo będzie w tym ogródku? Co będzie robić?
A nie wiem, zobacz.
No tam warzywa i ten, nie?
No, zobaczymy.
Odgrodzona. Tutaj też można coś wykorzystać.
No, zobaczymy, co tu będzie.
No ale co, jak warzywa tu, a gołębie blisko?
No to wtedy trzeba z czegoś zrezygnować, już gołębi nie wypuszczę.
Ja myślę, że z warzyw.
<laughs>
Nie? <laughs> No bo tutaj co, jak warzywa te, no to oni, to oni wszystkie...
No to buraczki tego, te króliki to przecież mnie co do jednego zjadły.
No a teraz tutaj to gołębie, no ale tam wiadomo, tam nie będzie się wpuszczać, nie? Tutaj jest tam też odgrodzona, brameczki są, no to nie będzie pani nic wpuszczać, nie? Bo tak samo jak i teraz yy, zamknęła, bo tam i ten, i borówki, i drzewka różne tam są, także porzeczki to też by te króliki by pozjadały, nie?
Nie. Nie, no. Nie tak, no.
A tutaj to co, można by było
Może, może szklarnia postawić.
pomyśleć, nie?
Zobaczymy, jeszcze wiosna. Nie myślałam nad tym.
No także trzeba pomyśleć, nie? Albo potem tam kurki jakieś czy ten się wpuści, nie? Młode. Ale to też na noc nie mogą tu zostać, bo jak zostaną, to zaraz coś tam blisko siatki to
To list, to to zaraz weźmie, to kuna.
No. No. Zobaczy panie, zimno, a się zgarbił i słucha, nie?
Tak.
No to też wszystko ciekawe, nie? Takie, jak się rozmawia, to się interesują, nie?
No. O i perliczka wyszła podsłuchiwać.
No. No.
<laughs>
Ona to dobrze ten ostrzega, ale o, zimno to ona trach i do kurnika ucieka, idź, idź, bo zmokniesz. No, no, jak mądra to nie.
No, a kura wyszła, weszła i wyszła.
Dla gęsi to nie przeszkadza, nie?
No nie.
Gęsi to tam... A gęsior?
A tutaj w środku w kurniku.
A ten gęsior to, to tutaj tako wolum, nie? Pod spodem co ma. O ten.
Tak, tak.
A tamta gąska, gąska nie ma, nie?
Ma tylko mniejsze.
Ma, ale mniejsza, nie? A ty kaczuszka gdzie zabłądziłaś? A gdzie kaczor?
No ale oni, oni tak wyglądają jak, jak łabędzie. <laughs>
No. Ładne, piękne, nie?
No, długie szyje. A kaczuszka, o, jak chodzi.
A ten i ten gęsior się spasł, nie? Zobacz, aż ten, aż brzuch aż po ziemi prawie,
No.
prawie ten, jaki urósł mu. Aż ciężko się chodzi. I co, dzisiaj to już chyba nic nie będziemy robić, nie?
No, i- no nie, bo pada.
No.
Trzeba ten.
Ale se pochodzić
A pochodzić tak.
można.
O. Już.
O, jastrząb poleciał.
No, a pan chciał gołębi wypuścić.
No. To co, na spacerek idziemy?
No to idziemy.
Piękna pogoda.
No super.
No.
Na spacery to może być pogoda. No.
Może przejdziemy się do lasu, nie? Tylko tutaj mamy, ile tutaj? W tę stronę to ze trzy kilometry, nie? W drugą to...
Raczej tak. No to sześć.
W drugą nie, gdzie? Ze trzysta metry, nie? Ale tu w tę stronę ze trzy kilometry się przejdziemy.
Nie, no w tą stronę tak, ale i z powrotem to trzy i z powrotem to sześć.
Popatrzymy, może... No.
A, a tam bli, bliżej.
No. Popatrzymy, może jakieś sarenki będą, nie?
Tak.
Bo już teraz powinno się zacząć powoli. Wiosna idzie, to i rekowisko powinno już wychodzić z lasu, nie?
No, godyc, nie.
No i gody. Może jakieś poroże znajdziemy porządne, nie?
No. Może i tak.
No, co, nie, to nie wiadomo, co nas czeka.
No.
Może wilk pogonić?
Nie.
<laughs> Może lis zaatakować?
Ale teraz tam tych ly, lys, lysy tam za dużo tam nie ma. Nie widać ten. Przedtem było ich więcej, tak się spotykało, nie?
O, już, o, pobiegł króliczek.
No i króliczek już tam gdzieś se pobiegł.
E, a, bo jastrząb lata, to i uciekł.
A no, oni też się boją, nie? O, krąży tam.
No.
Poleciał. O, nie widać.
No bo wcześniej y, można było lisy i w mieście y, przy śmietnikach znaleźć. Teraz pogradzali te śmietniki i lis nie ten musi.
No. Ja w tym roku tylko jednego lysa co widziałem, bo przedtem jak się jeździło, no, jak śnieg był, jak tam się jechało, to często nie na polach, na ten było widać, nie?
No, a wcześniej, wcześniej, y, więcej, no.
Bo jak śnieg, to widać wtedy jest, nie?
No.
Tylko nie tam, a teraz tak mniej. No i dobrze, żeby tutaj czasami, bo jak przyjdzie do królików, no to żaden nie zostanie, nie?
Nie, no oczywiście, że tak.
To i tak, że oni tutaj te króliczki, że przeżyli całą zimę, biegają, nie?
No.
To także jestem, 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 jestem pod wrażeniem, że oni ten, nie?
Ale jak biegają fajnie. No. Ja rano idę, to już biegnę, żeby ich nakarmić.
No. No ale też może ten i kuna, i tchórz może, nie?
No wszystko, no.
Także może ich załatwić, ale no na razie.
Na razie spo...
Aby tak dalej, nie? Się chowały, nie?
No. No, trzeba odpukać w niemalowane, a nie ma.
No. Tak.
Trzeba. <laughs>
<laughs>
Żeby nic nie wzięło.
No.
No to idziemy na spacer.
No to idziemy, nie?
No.
Ładna pogoda, nie? Przestało trochę padać, taka deszcz, mrzawka.
Znaczy mrzawka pada.
No. To już można sobie pochodzić, nie?
No.
Lepiej się przejść, pochodzić, jak leżeć, nie? W łóżeczku, nie? Potem plecy bolą, nie? Jak mnie to zawsze. Jak długo leżę, to tak plecy mnie bolą.
Tak.
No.
<laughs>
A jak tak o, pochodzić potem, to człowiek... A z pani Ewą to jest zawsze o czym porozmawiać, nie? Temat nam się nie kończy, nie?
Tak. My to jak ten.
Tak, tak jakbyśmy gdzieś tam w jednej celi z piętnaście lat siedzieli i dalej mamy, nie? Temat do rozmowy, nie?
No i, i piętnaście lat y, rozmawiali temat ten, jeszcze po, wyszli z więzienia i pod bramę jeszcze stali i następne dziesięć <laughs> lat rozmawiali.
No. No to idziemy, nie?
No to idziemy.
No to dziękuję za oglądanie.
Zapraszamy, żeby nas oglądać.
No.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa.
Pa.